z Dziup SMP kolejny raz i jestem dzisiaj z kolegą przywitaj się nie, napisz coś na czacie o jeszcze drugi tam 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 o tam dobra e, więc dzisiaj będziemy próbować trapować ludzi tam tam jest trap no się nie gdzie? nie mówię, inaczej, tej. jak ktoś się spadnie mówi, powiem, będziemy, na będzie No, bez, nie no czekajcie, nie mówcie no każdy no to na raz. Dobra, kto pierwszy mówi, bo ja już tutaj się gubię. Ja. Dobra. Ja. Dobra, to... Dobra, to ty pierwszy, Loj, A ja drugi. E, wyobraź sobie, że jakbyś dał tam kolec, ktoś spadnie na cztery litery i będzie miał... Tak, no to możemy tego zrobić. No dobra. Tylko ja nie mam kątów. Już. Kurde, to robią. Czekajcie, czekaj, tylko wierzmy ja się. Od naszego. Nie że... my ziemi. Ja dobra, piszę już. Czekaj, ja, ja się rozwrzęłam. No, wszystko się wyłączyłem. Tak teraz wyglądam. Jak teraz wyglądam. Ja. O jest ktoś się tepa. T -e P gwiazdka Przepraszam Postaw w białym Szybko zniszcz! Dobra, dobra, jest! Załączam ja strzelce Jakie to jest Jest! Uderzyłem, Jest, dobra. Gdzie jesteście? Tam. Na górze? Tam za, e, za Ja nie widzę waszych nikomu. Ej, co jest? Nie. Nie, na dole. O! Oh. Każdy są nas na serwisie mogę powiedzieć! Gdzie jest? A tam! O tam! Dobra! Dobra! Chodź tutaj! Jak go ciągle wale! On dostaje! Jest, widzę go! Słuchaj! Chodź! Dawaj ja heki! Nie? Przepraszam!